Książę Wilhelm i kilku baronów mieli już dość władzy Borysa drugiego. Był tylko jeden sposób, by go obalić. Bunt i rozlew krwi za tym idący. Królestwo Haurora ogarnęła pożoga. Oddział najemników zwany Obsydian zacierał ręce, gdyż to była szansa na dorobienie się. Obsydian wybrał stronę, która płaciła więcej i ruszył walczyć. Szło im dobrze do momentu utraty kapitana.
Thalaura.
Tę bitwę Obsydian wygrał, choć to było słodko-gorzkie zwycięstwo, a wojna nadal trwała. Kapitan oddziału nie żył. Czas więc wybrać jego następcę, a tym następcą jesteś ty. Tak zaczyna się bardzo nietypowy i ciekawy komiks od FoxGames o tytule Obsydian autorstwa Girga Delozen, który otrzymałam pod choinkę. Przyznaję, nie miałam w planach go kupować, ale skoro go otrzymałam, to wam o nim opowiem, a opowiadać jest o czym. Bez ogródek wam powiem, że to najciekawszy komiks od FoxGames, jaki ja czytałam. Przechodziłam go czterokrotnie i mam ochotę przejść kolejny raz. W tym komiksie kierujemy sporą armią najemników, która na początku liczy sobie aż stu czterdziestu czterech żołnierzy podzielonych na pięć jednostek, a są nimi jednostki konne, których jest czterdzieści dwa, piechurów, których jest sześćdziesiąt siedem, łuczników, którzy liczą sobie trzydziestu pięciu ludzi i zwiadowców, których mamy pięć. W tym komiksie będziemy planować kolejne potyczki i toczyć bitwy, w których to nasza armia sukcesywnie będzie się kurczyć, a jeśli spadnie poniżej stu, to udajemy się do paragrafu sto dziewięćdziesiątego dziewiątego, w którym to otrzymamy kolejnych żołnierzy. Za drugim razem, gdy nasza armia spadnie poniżej stu, to dzieje się coś innego, czego wam nie zdradzę. Dodatkowo mamy czterech poruczników, którzy będą nam służyć radą w określonych momentach. Porucznicy kierują niektórymi jednostkami z naszej armii i w trakcie gry mogą zginąć. Jednak jako gracze nie jesteśmy bezsilni, gdyż mamy cechy postaci, a tych jest trzy. Dowodzenie, które jest naszą charyzmą, im wyższe ono jest, tym podkomendni lepiej wykonują nasze rozkazy. Dodatkowo w kluczowych momentach nie uciekną oni z pola bitwy, jeśli dowodzenie mamy na odpowiednim poziomie. Walka określa walkę wręcz, walkę na odległość i walkę w pojedynkach. Choć grałam w tą grę cztery razy, to żadnego pojedynku nie uświadczyłam. Ostatnią cechą jest strategia wojskowa. Ta odpowiada za planowanie ataku i ocenianie sytuacji w czasie bitwy. Początkowa wartość wszystkich tych cech wynosi pięć. Dodatkowo mamy pięć wolnych punktów, które możemy dopisać do naszych cech. Co ważne, żadna cecha nie może przekraczać dziewięciu punktów. W trakcie gry zdobywamy też doświadczenie, które daje nam jeden punkt, który możemy dowolnie dodać do wybranej przez nas cechy. Do dyspozycji, jak mówiłam, mamy też zwiadowców, których możemy oczywiście używać, ale wcale nie musimy. Jednak warto to robić, bo oni dostarczają nam bardzo cennych informacji, które realnie pomagają nam zaplanować atak, chyba że akurat Dla zwiadowców mamy tabelę, w której zaznaczamy, czy są oni na wyprawie, czy wrócili, czy też może zginęli. Jeśli stracimy wszystkich zwiadowców, możemy zmobilizować żołnierzy piechoty. Mamy też morale, początkowo wynosi ono sześć, w trakcie gry będzie ono albo rosnąć, albo spadać. Wszystko będzie zależeć od tego, czy nasze decyzje będą podobać się wojakom, czy też nie. Gdy spadnie ono do zera, to jest koniec gry, bo zostajemy sami na polu bitwy. W grze zbieramy też odznaki w formie gwiazdy, które są ukryte w niektórych kadrach. Pojawiają się one sporadycznie, mi najwięcej udało się zdobyć trzy takie odznaki. Mam wrażenie, że ich pojawienie wiąże się z wygranymi bitwami, chociaż oczywiście tutaj mogę się mylić. Mi najwięcej udało się zdobyć trzy takie odznaki. Na stronie FoxGames możecie pobrać nie tylko kartę postaci, ale też i mapki. Ja mapek co prawda nie drukowałam, wydrukowałam jedynie kartę postaci, którą trochę zmieniłam, żeby nie zużywać aż tyle tuszu. Na karcie postaci mamy miejsce na wszystkie nasze statystyki, na armię, na posiłki, na zwiadowców, na zapiski z kampanii i na odznaki. Ja oczywiście standardowo kartę postaci umieściłam w koszulce, dzięki temu tą kartę mogę wielokrotnie używać, wystarczy, że zmażę z niej flamaster. Poza tym w trakcie gry będziemy też zdobywać przydatne informacje, które musimy zapisać, na przykład zanotuj obóz plus dziesięć. Gdy już znajdziemy się w obozie w kadrze na przykład sto, to dodajemy do stu dziesięć i idziemy do strony sto dziesięć. W trakcie gry będziemy też spotykać różne postacie na swojej drodze. Czasami będą to wieśniacy, czasami wrogowie, czasami wydarzy się coś zupełnie niespodziewanego i musimy się zastanowić, czy na to zareagujemy, czy tak, a jeśli zareagujemy, to w jaki sposób, czy pomożemy, czy też nie. Sporo tutaj jest małych decyzji, które finalnie mają znaczenie. Są też sytuacje, że nasza armia chce odpocząć, czy to po udanej bitwie, czy po prostu po długim marszu i to od nas oczywiście zależy, czy się na to zgodzimy, czy też nie. Obie decyzje niosą oczywiście różne konsekwencje. Możemy też wysyłać zwiadowców, tak jak mówiłam, chociaż wcale nie musimy. W trakcie gry mamy też możliwość zdobyć mapę, choć ta nie zawsze się u mnie pojawiała. Ja na czterokrotne przejście miałam tylko raz mapę. Mając tą mapę, sami decydujemy, gdzie chcemy się udać. Bardzo ciekawe jest to, że bitwy w tej grze nie zawsze opierają się na naszych cechach i pewnie w innej grze bym na to narzekała, że te cechy są niewykorzystane, ale tutaj każda bitwa ma jakiś pomysł na siebie i to mi się bardzo podoba, dzięki czemu te bitwy nam się nie nudzą. One nie są powtarzalne, bo za każdym razem te bitwy czymś innym nas zaskakują. Czasami mamy do wyboru plany bitwy i trzeba wybrać jeden z nich, opierając się na wiedzy, którą być może udało nam się zdobyć od różnych osób. Innym razem nasze cechy będą niezbędne, aby wygrać taką bitwę, a jeszcze innym razem istotne będą informacje, jakie udało nam się uzyskać. Choć grałam cztery razy, to nie udało mi się mieć w stu procentach pozytywnego zakończenia. Miałam zakończenie, które było słodko-gorzkie, ale nie było w stu procentach pozytywne. Miałam oczywiście też takie, które po prostu było negatywne, bo ginęłam w trakcie gry. Nie zabrakło też ukrytych kadrów, z tym, że tutaj one nie są tak bardzo ukryte jak w Sherlocku i na spokojnie można je od razu wypatrzeć. To, co jeszcze ten komiks wyróżnia, to wykonanie i styl graficzny, jaki ten komiks obrał. A ten styl jest dla mnie zaskakujący, gdyż kadry przypominają mi obrazy namalowane. Ten styl jest naprawdę świetny, oddaje ducha walki i sprawia, że aż chce mi się grać kolejny raz. Zdecydowanie to jest według mnie najładniejszy komiks paragrafowy od FoxGames. Dla mnie to po prostu jest wizualna perełka i pod tym względem naprawdę bardzo mi się ten komiks podoba. Jeśli chodzi o poziom trudności, to ten komiks w mojej opinii nie jest bardzo trudny, ale dla mnie jest trudny, dlatego że ja nie jestem za dobrym strategiem. Co zresztą widać po wyświetleniach mojego kanału i ilości osób, które mnie subskrybują. Ja zawsze w gry strategiczne na P C byłam bardzo słaba i bardzo często przegrywałam, więc i w tej grze nie poszło mi wybitnie, ale to mnie wcale nie demotywowało, tylko sprawiało, że chciałam zagrać raz jeszcze, żeby podbić swój wynik. Poza tym za czwartym razem poszło mi naprawdę całkiem spoko i zaszłam najdalej niż dotychczas. Jeśli chodzi o wady, to w mojej opinii ten komiks ma tylko jedną wadę, a jest nim grubość tego komiksu. Ten komiks niestety jest cienkim komiksem, co prawda nadal jest grubszy od Trzecich Rycerzy czy od ostatnich dwóch Sherlocków, natomiast mimo to to jest cieniutki komiks. Czy to czuć? I tak, i nie. Najbardziej to czuć na początku, dlatego że pierwszy kadr z wyborem ma tylko dwie możliwości. Później gra się rozgałęzia i ja grając cztery razy miałam wiele nowych paragrafów, niektóre mi się oczywiście powtórzyły, ale większość miałam nowych paragrafów. Z tym, że ja naprawdę często ginęłam, bo tak jak mówię, strateg ze mnie żaden i nawet mając jakąś informację, nie do końca potrafiłam ją wykorzystać prawidłowo. Ja też mam problem z orientacją w terenie, a ta gra wymaga tego, żebyśmy się dobrze orientowali jednak w terenie, więc niestety mi w tej grze nie szło najlepiej, więc niektóre paragrafy siłą rzeczy mi się powtórzyły, a inne były nowe. Dodatkowo przeglądając tą książkę w wielu paragrafach nie byłam, bo niestety po drodze zginęłam, także ilość stron jak dla mnie to jedyna wada tego komiksu. Jeśli podobali wam się Rycerze od FoxGames, ale w sumie to wolelibyście, żeby tamten komiks był tak bardziej na poważnie, to zdecydowanie Obsydian właśnie jest takim komiksem. Tu jest bardzo na poważnie, tu są ciekawe decyzje, bardzo fajne pomysły na bitwy, plus ma też oprawę wizualną, która, tak jak mówię, mnie totalnie zachwyciła. A wy mieliście możliwość zagrania w Obsydian? Jeśli tak, to napiszcie mi koniecznie na dole, jak wam się ten komiks spodobał. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!